Tak, mniej więcej tak to wygląda. O co w ogóle chodzi, to powiemy później na postoju. Bo nie będziemy tutaj nawijać o głupich rzeczach w pociągu, bo i tak już ludzie się oglądają za nami.
Jedna wsi.
Jest z nami tutaj ten Foma, jak widać mutacje nie zaszły prawidłowo.
Jedna.
Tak, lecimy, jest dobrze, rżniemy w Makao i ten, i będziemy dawać znać.
No.
Ją kurwa, o dobra. A więc tak, jesteśmy w pociągu.
O.
Tutaj, tutaj jest Tomek.
No. Dzień dobry, kurwa. O Jezu.
Dzień dobry. Dobra, za, zaraz...
To pociąg. Pociąg, o Jezu, kurwa.
Zaraz przejdziemy do wyjaśnień, jednak najpierw trzeba, jako że mamy przed sobą około siedmiu godzin jeszcze, to trzeba się jakoś znieczulić.
No. Ja tam kieliszki tu na stolik.
Ja tutaj mam eleganckie lampeczki, proszę bardzo.
Kurwa, papierem wyjdą. O Jezu, kurwa, to się gibie. Dobra, siadam się zaraz wypierdolę, łeb rozbiję. Uj, <laughs> ja, o kurwa, ja myślałem, że plastiki, kurwa, weźmiesz, to kurwa kieliszki.
No. To dobra, lej, bo zaraz się wyleją, kurwa. No to co, aby żuk długo jeździł i był sprawny, żebyśmy nie wrócili.
Ale słuchaj, a czemu my pijemy ze szkła w pociągu, jak kurwa lepszą wodę, co tu się stało?
Nie wiem, ty mówisz, że wziąć kieliszki. Dobra.
No ja wziąłem wodę.
No.
Nie, zdrowie, no muzyki.
To jest. Ty jak ty lekarstwo smakuje trochę.
No, ja wiem.
<laughs>
A, no.
Dobra, więc tak.
Jedziemy, witamy w naszym pociągu.
Witamy w naszym pociągu, jesteśmy w przedziale.
A jak to mryga, to znaczy, że nagrywa, tak?
Tak.
A czemu tu podglądu nie ma? A jest podgląd, jak dotknąłem.
Daj naciśniesz przycisk, to będzie.
O kurwa. Ja ci powiem. A ten kurwa dildo to taki kurwa. Skąd ty to wziąłeś w ogóle?
Kurwa, kupiłem taki zestaw za siedem złotych, nie? W sumie do samego pudełka, był takie zajebiste wielkie pudełko, jest dobre do przenoszenia rzeczy.
Ja to myślałem, że jakaś taka kurwa kinder niespodzianka dla dorosłych.
Może pokażemy, kurwa.
Tam w środku jakiś pewnie kurwa page był czy coś tam.
Nie, tam w środku nic nie ma.
O, pociąg pojechał. Jebać Miteku.
No.
Mikoli, przepraszam, Mikoli.
Jebać Mikoli, no.
No, jedziemy tutaj, kurwa, jest pociąg. O, czekaj, pokażę, jak kamera wypadnie, to twoja wina.
Dobra, słuchajcie, a więc tak. Dlaczego w ogóle jest ten film i co to ma w ogóle oznaczać? Tak więc tak.
Jesteśmy zjebani.
Jesteśmy zjebani i po około... Może zamknę okno, to będzie lepiej słychać, czekaj, na chwilę.
Ale cicho się zrobiło, nie?
No, bez kitu. I po około pięciu latach, być może pamiętacie pierwszy film z Żukiem.
Jak? Jak pięć, kurwa, trzy.
Trzy? Nie, no około.
Na osiemnastkę, jak w łocie byliśmy jeszcze.
No to cztery prawie. No, więc w każdym razie starsi widzowie i inni fanatycy Którzy nie mają co z życiem robić, zapewne pamiętają film o Żuku.
Taki, taki kopek na pewno będzie pamiętał.
Na przykład Kopek, czy tam inny tam ten, ten.
No, Kopencjusz.
Inny Kopencjusz, będziecie pamiętali film o Żuku. Yy, I jako, że powiedzmy byliśmy głupi i młodzi, teraz jesteśmy lekko starsi i ciut głupsi, <laughs> tak więc postanowiliśmy kupić Żuka drugi raz. I tak, mamy przed sobą, już wypatrzyliśmy takiego w miarę chyba fajnego.
Ale, ale, wcześniej żuka kupiliśmy pod domem praktycznie.
<laughs> Ale...
Teraz jedziemy, jak to było ten zdrój?
No właśnie. Duszniki Zdrój.
Duszniki Zdrój od...
sześćset pięćdziesiąt kilometrów. <laughs>
Ja to powiem tak, Duszniki Zdrój daleko w chuj.
To dobry, dobry rym, co nie?
sześćset pięćdziesiąt na białego będzie powrotu tym żukiem, nie?
Tak, o ile się uda, nie? No bo wiecie, nie wiadomo w jakim stanie będzie. Ale myślę, że po zdjęciach i co gadałem z gościem, to myślę, że powinno być git, no.
Za... Ważne, żeby były papiery, wszystko tam, byle dojechał.
Tak, no. Więc tak, dobra, będziemy relacjonować. Aktualnie znajdujemy się w pociągu z Warszawy do Wrocławia Głównego. Jechaliśmy jeszcze z Białegostoku, ale to nie wiem, czy coś tam będę puszczał z tego. Bo tutaj jesteśmy fajnie, na razie bez nikogo w przedziale, więc sobie tam popijemy trochę, akurat do piętnastej zleci. No i tak o, dobra, będziemy informować Ribiat, tak więc do usłyszenia.
Przepraszam. Bawcie się dobrze.
Chyba się udało. Nie wiem, czy widzieliście, ale polic- policmajstry miały kurwa przypięte blaszaki do kamizelek, nie?
Kurwa jebany. Takie kurwa, takie stare, stare wózkowe sześćdziesiąt osiem.
Ta, L W Popskie. L W Popskie sześćdziesiąt osiem. Nie widzieliśmy tylko, czy orzełek był <laughs> bez korony.
Nie no, pomalowano, bo jakaś farba się uszyła, to może zamalowali.
No.
Kurwa, taka kalka pewnie kwadratowa.
Kurwa, fajna ta Warszawka, fajna, to co Foma, zaraz ruszy pociąg, to pośpiewamy, jakbyśmy jechali do wojska, kurwa. <laughs> Dlaczego by nie?
Ale po, po kalechu najpierw, kurwa. Kur, kurwa, młody, tu trzeba pić, kurwa, a nie.
Po kielichu, dobra. Dobra, poczekamy aż ruszy, żeby nikt się nie dosiadł do nas przypadkiem, albo konduktor nie poszedł.
Going home, British soldier, going home.
Going home, come on, fight me like a man.
Kurwa, fajnie się tak Szkotem, kurwa.
No.
Ja przepraszam, Irlandczykiem, Irlandczykiem, jebać British Army. Kurwa, wcale nie podejrzane, nie?
No, ani trochę.
Kurwa, ale to buja.
Dobra.
No.
No, żeby ruki nie drażali.
Uh.
Dobra.
Wzięli mnie na jesień do W P D.
Wzięli mnie na jesień do W P D.
Mundur mnie ubrali, beret mordo dali. Czy chciałem, czy nie? O mój spadochronie, rozwijaj się.
O mój modle, modlitewniku, rozkładaj się. Tak to było?
Ej, rozwijaj się.
Do ziemi już blisko, tam szef czeka z miską. On pozbiera mnie.
Do ziemi już blisko, tam jest
Kapłan siedzi blisko.
Na, na,
Pozbieram.
nie.
Znajdziesz se innego terytorialnego, będzie ci źle.
Znajdziesz se innego terytorialnego, będzie ci z nim źle.
No i dobra, mundur działa jak przynęta, kurwa, coś.
Ja pierdolę, pierdolę.
Płonie.
Erika oraz S Ventolinie, to jest Hubdu święty znak.
To jest Hubdu święty znak. W trzeciej lidze nam coraz lepiej idzie.
Trzeci lidze nam coraz lepiej idzie.
Czuwa nad nami prezes Ptak.
Czuwa nad nami prezes tak.
R
R K S.
S. Robotniczy sportowy Hubdu, Hubdu, robotniczy klub sportowy Hubdu.
Rzeczniczy sportowy,
Hej!
Tu. Bonjour, te dobre francuskie alkohole, Chateau de Jabole. Pyk.
Rocznik bieżący.
Zdrówko. Ale ze szkła pijemy, to żeby nie było, że my tu biedaki to całe te bukaski.
Ano.
To będzie trzeba.
Ano. Makao. I żądam siódemek.
Makao.
No co za późno?
Pierdalej.
No nie za późno. <laughs> Nie, po, nie położyłeś jeszcze.
Sra...
Mam to nagrane, kurwa. <laughs>
Nasrałeś się.
Zaraz otworzymy i zobaczymy, panie prokuratorze. <laughs> No dobra, niech będzie, będzie śmiesznie. <laughs> Chyba że... Nie. O! Połóż. Połóż, połóż, no. I chuj. <laughs> Dobra.
O Makao. <laughs>
Kurwa. <laughs> Dobra, Mati, gramy w wojnę. Chuj tam. Gramy w wojnę.
Ale graliśmy w pokera dawniej.
Mhm. Ty, Mati, wojna!
Kurwa, to wygra ten zesra się ze szczęścia.
Ujo. A więc tak, kładziemy po dwie karty. Jedną grzbietem do dołu, a drugą grzbietem do góry. Ten, kto wygra, zesra się ze szczęścia.
A kurwa!
A kurwa, całe życie w biedzie reprezentuje J P. Co wygrałeś trójkę?
Jezu, ale...
<laughs> Dwie trójki wygrał, profit.
Ale... Ale piątkę kurwa i ósemkę, ale gówno miał w tych kartach.
<laughs>
Ale wygrano, dawaj swój kurwa portfel.
No. No to ten, jak przetrwać w pociągu do Wrocławia ogólnie jest, nie?
Wro jebać Wrocław, jeśli to jeszcze z Wrocławia to nie pozdrawiamy.
Ta, ta. Co tam w ogóle jest we Wrocławiu? Stare miasto jest i do Niemiec blisko. To do kopalni torfowej blisko, nie? <laughs>
Do, na magazyn w Amazonii wziąć.
No.
I te, nie wiem co tam jest, no Żuka mają na sprzedaż niedaleko Wrocławia, to jedyne co tam dobrego w tym Wrocławiu jest. Co fajnego można kupić we Wrocławiu.
No.
Nie wiem, bilet powrotny do Białegostoku.
Tak. <laughs> No, flacha już się kończy, zostało tam na pół łyka.
A czekaj, kurwa,
Kurwa. Co ty tu jakieś darkroomy robisz, kurwa?
a co to będzie teraz?
O ja, teraz to już w ogóle.
Uuu.
Dwie godziny później. <laughs> O, ale wygrałeś, kurwa, nagrodę.
Kurwa.
Nie, no to już potężna liczba. O cholera.
Chłopie, kurwa, dwójkami, trójkami, czwórkami, strana kurwa. Masz.
O cholera, wojna.
Znowu.
Już moja ostatnia lepsza karta wszystkie mi ojebał, nie? Kurwa, no skąd ty masz te asy?
A jest ta asy w talii, sześć.
Cztery. Kurwa, trzy karty mam już tylko.
<laughs> Pewnie...
Job, Jobka mi zabrał Żydek.
Pewnie kurwa trzy trójki, kurwa.
<laughs> Prawie zgadłeś. Kurwa, Makao. No i chuj, przegrałem. Pokonał mnie.
Dobrze, nie pierdolę, mamy.
Głupia gra, nie gramy. Laser J P. <laughs> Myślałem, że to już Wrocław, a to Ława tylko była. No. A więc, drodzy Państwo, jesteśmy w Wrocławiu. Dojechaliśmy szczęśliwie. I teraz czekamy na już ostatni etap podróży, czyli autobus do Duszników Zdroju. Duszników Zdroju. Tylko problem jest, bo nie ma go na schemacie tutaj, na liście. Więc się trochę martwimy, ale może podjedzie, jak bilet kupiliśmy przez internet, co nie? No.
No ludzie się zbierają.
Tomku, jak podróż minęła?
A bardzo w porządku, hot doga dostałem, nawet wodę w zestawie. Pospałem wygodnie siedząc, nie wiem jak, niewygodnie.
No, do połowy właściwie, albo do trzech czwartych jechaliśmy sami w przedziale, to tam można było popić, pośpiewać i w ogóle pobalangować. A potem się jakoś dwie babeczki, dwie babeczki dosiadły. A to już pod koniec. No dobra.
Skończyło polowanie.
Więc czekamy na autobus i do zobaczenia.
Piękna sprawa. A więc słuchajcie, zdecydowaliśmy się. Trochę strachu się najedliśmy z umowami i, i tutaj z, z oponami.
Oponami.
Ale tak poza tym to jak za takie pieniądze, no to jest nie najgorzej. Kolor ładny, z bliska wygląda trochę gorzej, bo jest przepalony, ale z daleka super. Czarne blachy.
Może w Kalifornii jeździł, bo tak na słońcu wyprażony.
Może w Kalifornii, no właśnie. A cóż, przegląd jest. Przegląd jest, ubezpieczenie rok czasu. Tak więc nawet jak nie wypali, to pojeździmy rok i sprzedamy. To pojeżdżę rok i sprzedam, nie? <laughs>
Pewnie taki będzie normalny plan.
No. Trzeba próbować wszystkiego w życiu, tak? No, przejechaliśmy się kawałek, wrażenia są interesujące. Teraz czeka nas powrót sześćset pięćdziesiąt kilometrów do Białegostoku. Zobaczymy, jak to wypadnie.
Fajny, fajny.
Fajny, fajny. Zobaczymy, czy zrobimy jednego dnia, bo jest już osiemnasta godzina. Więc robimy, mówisz?
Zrobimy.
Dobra, więc jakieś trzy godzinki, trzysta kilometrów prowadzi Foma. Tak już się zgadaliśmy, potem ja. No i cóż. Zobaczymy, ile tam wyszło. Ewentualnie zakończymy tutaj ten odcinek. I zrobimy następny innego dnia. Z samego powrotu może być zabawnie. Więc tak.
Jak będą jakieś awarie, też nagramy.
Tak jest. Także z fartem zobaczymy.
A jak umrzemy, to nie nagramy.
Silniczek pracuje bardzo ładnie. Był właściwie robiony remont. siedemdziesiąt tysięcy przebiegu niecałe. Cicho w środku, przy pięćdziesiątce można spokojnie rozmawiać. Przy wyższej to zobaczymy, czy się w ogóle rozpędzimy do takiej. <laughs>
Ja kurwa, moco przecież to jest.
No. Nie, nie będziemy za bardzo tutaj szosować, bo opony są takie dość ten. Co prawda mamy tutaj dętki, więc ten, ale myślę, że jakieś dziewięćdziesięciu przekraczać nie będziemy, nie? Może nawet osiemdziesięciu. <laughs> Co? Jeszcze mniej?
Ja, ja bym już sześćdziesiątką kurwa jechał powoli sobie do domu, wraca pyrkoto tym radośnie dieslem, raczej benzynką.
Mhm. No dobra, więc jedziemy, nagramy jakieś wrażenia z jazdy i... I jakby co, to do zobaczenia.
Zapuść wąsa, jak Wałęsa, kup żuka, odpal kredensa.
pięćdziesiąt nie jedziemy jeszcze. Dobra, gaz w podłogę.
Zazdrościć ci będą wszystkie chłopaki, jak wyhodujesz sumiaste baki. Będziesz mieć wszystkie laski, gdzie się nie pojawisz, usłyszysz oklaski, paski, Grzesiu, dobra rzecz.
Zobaczymy, czy pójdzie siedemdziesiąt. Załoga, trzymać się!
Pobywa szczekota, ale to żuk jest kawałka tematem, do niego należy powrócić zatem. To nie sztuka, zatrzeć żuka, silnik się grzeje, most wyjący, zapomniałem sprawdzić, ole niechcący.